Cześć, nazywam się Bartek Sobczuk. Chciałbym Wam zaprezentować grę, którą zaprogramowałem na, w aplikacji PixBlocks na potrzebę konkursu PIXanka dwa tysiące dwadzieścia. Celem gry, celem gry jest zdobycie jak największej ilości jajek i dotknięcie fla- niebieskiej flagi. Między innymi, żeby wyjść z pokojów, trzeba mieć klucze, złoty, czerwony i niebieski. Są też, nie można, nie da się przejść przez ścianę, chyba że, chyba że masz strzałkę i ona cię przeteleportuje poza pokój. No i żeby, żeby otworzyć jedno takie charakterystyczne przejście, trzeba mieć cztery jajka zdobyte. Trudności to są, to są kolce i one zabierają jedno życie, bo gracz, gracz ma trzy życia. Kolce zabierają jedno życie, a lawa zabiera dwa życia. Żeby otworzyć lawę, trzeba dostać się do żółtej flagi, ale to nie jest tak prosto, no bo trzeba, trzeba, trzeba mieć przynajmniej szesnaście jajek. Żeby, żeby otworzyć pokój z, z niebieską flagą, trzeba, trzeba wcisnąć niebieski guzik. No i teraz zaprezentuję, jak, jak się gra. No i teraz nie można. Zbieram jajka, klucze. Znowu jajko, czerwony klucz. Otworzyło się teraz przejście, chyba zauważyliście. Patrzcie ciągle na królika. Teraz się przeteleportowałem. No i teraz właśnie nie mogłem y, żółtej flagi, żeby... No bo nie miałem szesnastu jajek. Wcisnąłem guzik. I właśnie teraz zauważyliście pewnie czerwone kropki. To jest tak, że kiedy... O tym powiem później, tak.
No i teraz idę po żółtą, żółtą flagę. No i teraz otworzyło się przejście z lawą. Właśnie teraz przez przypadek w ścianę. Trzeba tu uważać mocno na kolce. No i teraz idziemy do mety. No i teraz zrobiła się spirala. Jakbym przegrał, by była woda. No i się napisało wynik. Wynik. dwadzieścia jeden. Jaj. No i dobra. Teraz wytłumaczę wam, o co chodzi w tym. Teraz wam wytłumaczę. Teraz zagramy z błędami. Nie da się przejść przez ścianę. O nie, wezmę sobie klucz. No nie mogę. No nie mam klucza, więc muszę chyba wejść na kolce. I właśnie teraz chyba widzieliście. Żółte, czerwone kropki to jest właśnie znikające jajka. Teraz możemy otworzyć. No i pa. No i widzicie, woda.
I jedenaście jaj. Teraz wam wytłumaczę, o co w tym programie działa. Zmienna E dotycząca życia, życia gracza, jeśli jest inna niż trzy, bo jakby było trzy, to by w ogóle program jest podzielony na dwie części. Na tą, jak gracz gra, i na tą, jak się gra kończy. No i teraz, jakby się było trzy, to by wtedy była ta druga część, a teraz się różni niż trzy, więc zmienna E dotycząca życia gracza się różni niż trzy i następnie jeżeli, jeżeli, jeżeli zmienna E dotycząca życia gracza jest inna niż trzy, trzy, to i następujące warunki. Jeżeli królik zobaczy jajko, to wtedy, to wtedy zamalowuje je na biało, tak jakby je zebrał. No i zmienna A dotycząca ilości jajek to się powiększa o jeden. Teraz, jeżeli zmienna A dotycząca ilości jajek się równa cztery, czyli są cztery jajka, cztery jajka, to wtedy na, na współrzędnych X i Y się otworzy przejście. I A, i żeby nie mrugało to przejście, to A równa się A plus jeden, czyli jakby bonusowe jajko. Następnie, jeżeli królik zobaczy złoty kluczyk, to go zbierze, czyli zamaluje na biało. No i zmienna B odpowiadająca ilości kluczy się podwyższy o trzy. Jeżeli królik zobaczy klucz czerwony, to wtedy, to wtedy go zbierze, czyli zamaluje na biało i wtedy zmienna C, zmienna C odpowiadająca za ilość kluczy czerwonych zwiększy się o trzy. I teraz, jeżeli królik zobaczy niebieski klucz, to wtedy, To wtedy zbierze go i namaluje białe i D, zmienna D odpowiadająca za ilość, ilość kluczy niebieskich się podwyższy o dwa. Przewijamy. Teraz, jeżeli królik dotknie kolców, to zmienna E odpowiadająca za, za życie gracza się podwyższy o jeden. No i straci jedno życie. No i wraca na początek. Teraz, jeżeli królik zobaczy lawę, jeżeli królik zobaczy lawę, to wtedy zmienna E odpowiadająca za, za życie gracza się zwiększy o dwa, czyli gracz straci dwa życia. I flaga się podniesie o jeden, ustawi się o jeden, że ustawi się na jeden, żeby się cofnąć. Teraz, je, teraz jeżeli, jeżeli królik zobaczy bramę, złotą bramę, i jeżeli królik ma jakieś klucze, to wtedy z-, namaluje tą bramę na biało, czyli żeby ją otworzyć. No i B, zmienna B odpowiadająca za ilość kluczy złotych się zmniejszy o jeden. No i teraz x jeden to powiem zaraz. I teraz flagę podniesie na jeden, czyli żeby się cofnąć. I teraz x jeden się ustawi na jeden po to, że x jeden, jeżeli x jeden jest inne niż zero, to wtedy x jeden, jeżeli jest mniejsze niż od stu, to wtedy ciągle się będzie powiększać. A jeżeli, a jeżeli zmienna x jeden będzie się równała sto, to wszystkie te jajka na tych współrzędnych się zam-, znikną. No i trzeba ustawić x jeden potem na dwieście, żeby się potem już te, nie ro-, ten warunek nie robił. Teraz, jeżeli zobaczy czerwoną bramę, to wtedy, jeżeli królik te, też ma, ma klucze, to wtedy, to wtedy To wtedy zamaluję na biało. To wtedy zamaluję, no jakby otworzę tą furtkę. No i wtedy zmienna C odpowiadająca za, za ilość kluczy czerwonych się zmniejszy o jeden. I flagę podniesiemy na jeden, żeby się cofnąć. Teraz, jeżeli królik zobaczy, zobaczy niebieską bramę, to wtedy, no i wtedy jeszcze jeżeli, jeżeli w ogóle ma jakieś klucze niebieskie, to wtedy, to wtedy otwiera tą furtkę, no i zmienna D odpowiadająca za ilość kluczy niebieskich się zmniejsza o jeden. I stawiasz flagę, żeby się potem cofnąć. Jeżeli królik, jeżeli królik zobaczy niebieski guzik, to wtedy zamaże go na ściśnięty guzik. Ściśnięty guzik. I zrobi wejście na współrzędnych iks jeden i igrek dwanaście. I teraz, jeżeli królik zobaczy skrzynię, czyli ścianę naszych pokoi, to wtedy, to wtedy, to wtedy postawi flagę, żeby się cofnąć. Teraz proste warunki, że jeżeli, że jeżeli królik zobaczy strzałkę w górę, to dwa w górę, kiedy strzałkę w dół, to dwa w dół, kiedy w bok, to dwa w bok, no to się przeteleportuje. Teraz, jeżeli królik zobaczy żółtą flagę i jeżeli zmienna A dotycząca ilości zabranych jajek jest większa niż piętnaście, to wtedy, to wtedy rysuje białe, no i na współrzędnych iks cztery i igrek siedem się otworzy przejście. No i potem, żeby się warunek nie wykonywał ciągle, idzie w bok.
Teraz, jeżeli królik zobaczy, królik zobaczy niebieską flagę i jeżeli zmienna A odpowiadająca za ilość zdobytych jajek będzie, będzie większa niż siedemnaście, to wtedy E, zmienna E, wtedy zmienna E ustawi się na pięć i, i, i B jeden i taka zmienna dla obrazków B jeden będzie zajmowało jajko. Teraz i postawi flagę, żeby się cofnąć. Teraz, jeżeli flaga równa się jeden, to wtedy jakby przy pomocy przypisuję współrzędne i jakby, żeby się cofnąć, cofa się i żeby warunek nie, nie, warunek się nie spełniał ciągle, to zerujemy flagę. I teraz przechodzimy do części drugiej, że zmienna E odpowiadająca za życie gracza równa się trzy lub jest większa niż trzy. I teraz, jeżeli zmienna E odpowiadająca za życie, życie gracza jest inna, inna niż pięć, to wtedy B, to wtedy, to wtedy B jeden, to wtedy B jeden będzie nie jajkiem, lecz wodą. Po to tak zrobiłem, żeby odróżniać wygraną od przegranej. Teraz, żeby zrobić tak fajne zakończenie, to To teraz chciałem zrobić spiralę taką. No i przestawiamy królika na współrzędne x piętnaście, x piętnaście i, i y jeden i wtedy b się równa czternaście. Wtedy pojedynczy, pojedyncza pętla, że rysuję B jeden, czyli wodę lub jajko, i się tu. I tak czternaście razy. I tak potem siedem razy to będzie, że teraz rysuję jajko lub wodę i idzie w górę. I tak tyle, ile się równa B. Potem tak samo robi. Rysuje jajko i idzie tak, i rysuje, idzie tak. I teraz, żeby to była spirala, to zmniejsza B o jeden, żeby się jaj, jajka lub woda na siebie nie nachodziły. No i wtedy, no i wtedy będziemy robić tyle, ile wynosi B, czyli w tym przypadku trzynaście. I będziemy rysować jajko i iść w dół. Rysować i iść w dół. I tak trzynaście razy. Potem, z, potem znowu, potem znowu robimy, rysuję jajko i rysuję jajko i idzie w bok, rysuję i idzie w bok. Tak trzynaście razy. No i wtedy B się znowu zmniejsza o jeden. Zmniejsza się wtedy B o jeden i, i robione jeszcze siedem razy, to robimy o taką spiralę. Zresztą widzieliście na początku. Ustawiamy zmienną C na zero i teraz, że żeby nie było tylko samej spirali, chciałem jeszcze dopisać liczbę jajek, którą z- zrobiłem. No i że liczba ma dwie cyfry, to pętla będzie się wykonywać dwa razy. Ustaliłem C na zero i dwa razy się pętla. C równa się zero, więc od rogu, od, od rogu na współrzędnych x trzy i y dwa Będzie ryso i y dwa, zmienna y dwa będzie się równała a, a podzielić na dziesięć, czyli taką liczbę, jak którą zebrałem, podzielić na dziesięć. Na dziesięć. I teraz to się nie wykonuje. I C, i C. C równa się C plus jeden, bo musi się też dziesiątki jedności, jedności też muszą być. I wybiera się jedno z tych liczb. Z tych liczb. I teraz i jak wróci jeszcze raz, to mija teraz zero, no bo przecież C się równa jeden, to wkłada na jeden i li jedność będziemy rysować od rogu na współrzędnych dziewięć i dwa. dziewięć i dwa. Teraz y dwa równ i liczbę taką, że y dwa będzie się równała liczba jajek modulo dziesięć. Przesuwamy w dół to wszystko. Liczby zapisałem, że napisałem tu, że od rogu. Od rogu, czyli od, od lewego dolnego rogu zacząłem robić, robić cyfrę. No i to zrobiłem tak, że pierwsze te linie, takiej kratki siedem i pięć, to się równają zero, a kolejne się równają jeden, dwa, trzy. No i tak właśnie te liczby zapisałem. Teraz, jak już napisałem y, już liczbę jajek, chciałem napisać czego? No i jaj. Chciałem napisać jaj, no i napisałem to przy pomocy, z, no, napisałem to na bezpośrednich y, zmiennych Takich, jakich wybrałem tutaj. No i gra się kończy. Dziękuję za obejrzenie filmu. Dziękuję za wysłuchanie filmiku. Jeśli Wam się podobało, zasubskrybujcie albo podajcie łapkę w górę.